Na jaką wysokość można podnieść samochód o masie dziesięć ton za pomocą energii wewnętrznej zgromadzonej w sześć i trzy dziesiąte metra sześciennego azotu znajdującego się w warunkach normalnych? Jest to zadanie łączące ze sobą mechanikę i termodynamikę. Wypisujemy dane. Otóż warunki normalne, tak się umówiono, to temperatura T zero dwieście siedemdziesiąt trzy kelwiny i ciśnienie P zero około tysiąc trzynaście paskali. Będzie nam potrzebna również znajomość objętości jednego mola gazu w warunkach normalnych, to jest dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte litra. Przeliczyłem to na metry sześcienne. Poza tym wypisałem sobie jeszcze dwie stałe. Stała Boltzmanna K ze wskaźnikiem B ma taką wartość. To jest screen z karty wzorów, którą w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otrzymasz, wchodząc na salę egzaminacyjną z fizyki. Ja tutaj B opuszczam, dlatego że jesteśmy przy gazach. W związku z tym K w tym przypadku jest symbolem stałej Boltzmanna. Autorzy na karcie wzorów nie, dodają wskaźnik B, żeby odróżnić od K, czyli współczynnika sprężystości sprężyny, co jest dosyć istotne. No i jeszcze jedna dana też z karty wzorów, stała Avogadro, czyli liczba cząsteczek, liczba atomów gazu, jednoatom, gazu jednoatomowego yy, znajdujących się w jednym molu tego gazu. No i zapisujemy podstawową zależność. Zmiana energii potencjalnej grawitacji samochodu, który wzniósł się na pewną wysokość, wysokość, jest równa zmianie energii wewnętrznej, jakiej doznał gaz. A zmiana energii wewnętrznej jest równa energii wewnętrznej, jaką gaz posiadał na początku. Zakładamy, że w stu procentach ta energia wewnętrzna zamienia się na energię potencjalną grawitacji. Energię potencjalną grawitacji samochodu, który wzniósł się do góry, przedstawiamy iloczynem M G H. Masa razy przyspieszenie ziemskie razy wysokość, na jaką wzniósł się samochód. A zmiana energii wewnętrznej, no to ilość moli N razy ilość cząsteczek w jednym molu N A, czyli liczba Avogadro, i średnia energia kinetyczna cząsteczki.
Liczbę moli gazu przedstawiamy jako stosunek objętości sześć i trzy dziesiąte metra, czyli V, do objętości jednego mola w tych warunkach. Otrzymujemy wtedy liczbę moli. Stała Avogadro bez zmian i tu się pojawia pięć drugich K razy T. Skąd ono mi się wzięło? Otóż również screen z karty wzorów. Średnia energia kinetyczna ruchu cząsteczki gazu doskonałego wygląda tak. Jest opisana tym wzorem. Mamy tutaj stosunek S do dwóch. S liczba współrzędnych opisujących położenie cząsteczki w przestrzeni. Fizycy zamiennie mówią, że S to liczba stopni swobody poruszającej się cząsteczki. Co to są te stopnie swobody? Przypomnimy sobie za chwilę. Cząsteczki jednoatomowe biorą udział tylko w ruchu postępowym. Stwierdzamy u nich tylko ruch postępowy. A więc mają trzy stopnie swobody X, Y, Z. Przykładem jest atom argonu. Ma on trzy stopnie swobody. U takich cząsteczek nie stwierdzamy, nie stwierdza się ruchów obrotowych, a ruchy drgające względem czego miałyby następować. No i cząsteczka dwuatomowa. Sytuacja komplikuje się. Taka cząsteczka ma również trzy stopnie swobody ruchu postępowego, ale jednocześnie ma jeden stopień swobody ruchu obrotowego wzdłuż osi Y prostopadłej do osi łączącej atomy przechodzącej przez środek masy tychże dwóch atomów. Ponadto u takich dwuatomowych i więcej atomowych cząsteczek stwierdzamy ruchy drgające. Jest to następny stopień swobody, więc do tych trzech w przypadku atomu, który ma trzy stopnie swobody, dochodzą dwa stopnie swobody, jeden ruchu obrotowego i jeden ruchu drgającego, który tutaj jakoś próbowałem zaznaczyć za pomocą tejże strzałki. No to wracamy do naszej zasady zachowania energii. Na czerwono podświetliłem skrajne wyrazy tejże równości i teraz możemy wyznaczyć z tego równania H.
Otrzymujemy taki skomplikowany wzór. Podstawiamy dane. Popatrz, jak wiele tu się upraszcza jednostek. Metry sześcienne, mole, kelwiny. Zostaje joule przez kilogram metr na sekundę kwadrat. Po wymnożeniu, po podzieleniu otrzymujemy, że jest to około szesnaście metrów.